Ja mam na dziesiątkach expa wpakowanego w załogę. I teraz się okazuje, że dziesiąte tiery będą stokowe. Będziesz musiał maksować dziesiąte tiery, kurde. Macie expa? Ja, ja nie mam. Nawet na Chieftainie nie mam expa. Ja będę musiał wymaksować Chieftaina, rozumiecie? Wymaksować Chieftaina. Masakra. Wydaje mi się, że można byłoby zrobić taką serię nową, jak wejdą tu ulepszenia polowe, gdzie będę pokazywał, jak wyposażyć czołgi. Bo jestem przekonany, że mnóstwo osób nie będzie wiedziało, jakie dać rzeczy na dany czołg. Co jest w nim dobre, co jest w nim słabe i jakie ulepszenia polowe montować na czołgi. Ja jeszcze nie wiem, ale jak już zagram, to będę poznawał, co nie? No to... Kurde. Premki będą stokowe, co nie? Ja cię kręcę, do czego to doszło? Siemanko, Biszkopcik. Do czego to doszło, że teraz będziemy mówić, jaką masz premkę? Stokową. Porąbane, co nie? Będziemy mówili do siebie, jaką masz premkę, kurwa. O, Defender pali się. Ty, ty podpalił Defenderem T sto pięćdziesiąt. T sto pięćdziesiąt się pali często. K W trzy też się pali strasznie. Masz biszkopcik na czterech, na pięć czołgów. O. Macie dużo free expa, widzę komentarze. Okej. Jak wyjdzie załoga dwa zero, to już w ogóle tragedia będzie. Kiedy lista banów po kampanii? No za cztery dni pewnie. Wiesz, e, nie może być e, ogłoszenia wyników i czołgów do odebrania bez listy banów, więc lista banów będzie za cztery dni. W sumie to za trzy. Teraz to już chyba za trzy. Bitwa ta przypomina mi ostatnio dodaną przeze mnie na kanał bitwę na Lewandowskim. Stokowe dziesiąte tiery, dokładnie. A teraz trochę jest stokowych dziesiątych tierów, tak? Taki Batchat może być stokowy, Type pięć Heavy może być stokowy. A jak ty go tak przebiłeś, kurde? Czemu nie w ten cysek na kadłubie? Rozsiewam zarazki wśród y, czatów, panie duchu, niestety. Przykro mi. Sorry. I am very sorry.
Ja jak tutaj gram randoma, to moje bitwy wyglądają zupełnie inaczej. Ja tu wjeżdżam, co się dzieje? Od razu dostaję od arty. Ty stoisz w tym okienku trzy kurde minuty, jeszcze nie dostałeś ani razu od arty. No kurka wodna, co ne? Ja tego nie rozumiem po prostu. Powiecie, że e, multi narzekasz, po prostu nie umiesz grać, ale no przysięgam wam, że trzy minuty on jeszcze od arty nie dostał. Nowy Czech będzie stokowy, yy, Biszkopcik. Nowy Czech, ponieważ na Czechu nowym będziesz musiał zbadać działo. Yy, to, które będzie miało magazynek. Domyślnie na dzień dobry będziesz miał to cykliczne, strzelające pojedynczo. Gościu w ogóle nie skupia tym defenderem trafia, art do niego nie strzela. Ja cię kręcę. Z obligacje polecam teraz gwardzistę na przykład. W Z sto jedenaście model pięć A to dobry, ciężki, dobry jest. Do zarabiania kupujemy tylko ósemki premium. Roger Piotr. Nie ma sensu zarabiać szóstym tierem, to jest dużo mniej kredytów za bitwy. Dziewiątki nie zarabiają specjalne. Lepiej, one nie mają bonusu do zarabiania. Czołgi będzie można licytować z kampanii za parę dni, mi się wydaje. W ruchu trafia. Arta cię nie przebiła hajkiem! Zobaczcie! Zablokowane H! Ja dzisiaj grając z Defenderem dostawałem od arty non-stop, a ty dostajesz dingo jeszcze bokiem. No. I to hek, to nie był przeciwpancerny, to był hek. Co za gość. Nie mam pytań. To będzie wyciąg? No, wygląda jakby był. To wygląda jak wyciąg. Uuu, za nisko.
Tak szczerze, to nie przykuwasz za bardzo uwagi do celowania. Walisz za bardzo na odwal się. To jest coś, co na początku może było mało widoczne, ale ja wiedziałem, że ty źle strzelasz. Ja wiedziałem od razu, że ty kiepsko celujesz. Nie skupiasz w ogóle do końca Defenderem, co jest dużym błędem, bo Defender powinien skupiać celownik do końca, ma niecelne działo. I długi czas celowania. A jednak lekceważyłeś to i gra mówiła, nie ma problemu, i tak przebijemy. Ale obraziła się w połowie bitwy i twoje kiepskie celowanie niestety, ale jest teraz widoczne. Musisz pamiętać o tym, nauczkę na przyszłość. Defenderkiem celujemy w miarę możliwości do końca i yy, skupiamy, no bo po prostu lecą kalafiory. Go, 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 go. Zabawa, kurde. Wokół budynku. Wokół gruzu. Arta za trzysta. Co ten T cztery cztery zrobił? To było głupio. K W pięć spudłowało na szczęście, nice. I z trzy... Twój K W trzy po naszej prawej. No K W pięć groźniejsze. Nie wyjeżdżaj tak bokiem. No i znowu nie skupiłeś nawet celownika do połowy. W ruchu pyk, przebija. W ogóle się nie przejmujesz. Ja nie wiem. To jest naprawdę dziwne, co tu się dzieje w tej bitwie. Musisz skupić ten celownik, ziomuś, bo to wyjdzie raz, ale nie wyjdzie dziesięć na dziesięć razy. Nie ma szans. Dobrze, bićko, ciebie przemo. Jak dla mnie musisz jechać. W lewo, w lewo, olać tego Cromwella. O, olej go. W dupie z nim. Wywalone na niego, kapują ci bazę, idź po kapa. Rykoszet od Cromwella. Ja bym jechał na kapa. Nie no, pięćdziesiąt sekund, musisz jechać, no. W dupie z tym Cromwellem, on jest nieistotny i tak ci nie zabije. Cromwell to będzie miał problem, żeby cię w ogóle przebić gdziekolwiek. Ja bym... No. Musisz się pośpieszyć. Arta. Chyba waliła z tych... Eee, no nie, no! Masz farta. Masz farta, że stoi za tym bunkrem. W tym bunkrze. Jakby nie stał w bunkrze, to byś nie zbił kapa tutaj celując. Nie zdążyłbyś. No masz trochę farta tutaj. Dicker Max. On jest mało istotny, bo on i tak nic nie zrobi. A zabije za darmo tego Dicker Maxa. Dicker Max to śmietnik ogólnie na tych tierach. W ogóle to jest śmietnik. Bo to jestem ja, ja jestem takim trochę śmietniczkiem. Wciągam wszystko, jakbym był, był śmietniczkiem. No i to taka trochę sytuacja. Tak to właśnie wygląda. Ze mną.
No ale cóż. No nie, no nie, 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 nie jedź pod T D K, nie, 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 no. Nie możesz tak jechać na T D K, no. On, kurna, tu se może stać, mordko ty moja, tu, tu. On tu ma jakieś krzaczki, wiesz, nie kapuje bazy, on tu może być gdzieś w krzaczku, czeka na, ty, na ciebie, jak ty wyjedziesz. To miej go w dupie, tak? Ty go olej. Ty zabij sobie Cromwella teraz, tak? Musiałeś jechać na bazę, powiedziałem ci. Bo kap. Nie ma presji kapa. On pewnie robi jakąś pułapkę na ciebie, teraz skup się na zabiciu Kromki, tak? O! No jakby to weszło, to klękajcie narody. O! O! No! Proszę państwa. A raczej bym nie chciał być w tym rejonie mapy, ponieważ... Ale masz fartę, dostałeś za zero za P K. Jak stoisz tutaj, a R H M jest tu w krzakach, to ma na ciebie przestrzał. Nie powinieneś jeździć po tej strefie. Musisz sobie po prostu wyobrazić, że tu jest taki szlaban i on jest podniesiony, znaczy on nie jest podniesiony i on blokuje ci przejazd. To, że jeździsz tutaj w tym momencie bitwy, jest ogromnym ryzykiem. Masz trochę farta, bo twój sojusznik porobił e, artę. R H M jest tam, no to... Ja bym olał Kromkę, pojechał po tego R H M-a z H K-ami. Cromwell i tak może uciekać całą bitwę, więc bez sensu się nim przejmować. Ten S T R V jak robi tego R H M-a, co, co on zrobił? Widzieliście, on mu zabrał pół życia. Ten S T R V to jest kozak. Na hita masz R H M-a? Ha, nie polosowało. <coughs> Nie strzelisz w tego Kromkę. Jedź! Powinieneś jechać. Nice. Zmień pocisk na zwykły. Zmień pocisk na zwykły, bo możesz trafić tego Cromwella za sto. No, będzie uciekał. Nie ma tu jak, nie trafisz. Nie. No tu może tak, no tutaj to tak, ale...
<coughs> Hakiem przebił, bo tyłem jechał akurat. Nie miał wieży odwróconej w naszym kierunku. Gdyby miał wieżyczkę skierowaną w naszym kierunku, to by weszło z haeczkę za sto, co nie? Ale w tył wieży no to weszło, wiadomo. Co mogę powiedzieć? Bardzo ładny wynik, ale uważam, że musisz troszeczkę więcej uwagi przykładać do celowania, bo jest na pewno zbyt chaotyczne i nie celujesz zbyt do końca. A tak jak takim leopardem można to wybaczyć, tak tym raczej nie jest to wskazane. No i w związku z tym dużo strzałów w tej bitwie weszło, a nie musiało. Na pewno nie musiało. Więc to jest coś, co bym powiedział o tej bitwie tak naprawdę na koniec. Bardzo dziękuję za tą bitewkę, panie Pivelo. Pozdrawiam ciebie serdecznie i co mogę powiedzieć, to mam nadzieję, że dzisiejsza transmisja wam się podobała. Jutro dycha w tydzień. Także ogień. Dziękuję za uwagę. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia. <coughs> O kurde. Do zobaczenia, trzymajcie się. Piąteczka. Cześć. Do zobaczenia. <coughs> O kurde.